Dzień dobry, w dzisiejszym odcinku, no, <clears throat> dawno nie byłem na tym serwerze, no, gramy na REALCRAFTie i naprawdę dawno nie grałem, więc się sporo zmieniło. Krok pierwszy, willa zniknęła. <clears throat> Krok drugi, znaczy, no fajne bambusy i w ogóle jakiś tutaj jest fajny sąsiad, mówię wam, wow, podmieniał się, a i ten fajny domek się też zginął. <clears throat> No niestety. Tutaj coś się zmieniło? Nie. Nie, nie zmieniło się. Nie. I też nie. No i tak ogólnie myślę, że w sumie chyba też tak sobie nawet zmienię piwnicę na jakąś drewnianą. Tylko będzie sobie trzeba zrobić. Tak ogólnie no to fajnie było sobie wrócić do tego serwera. Po naprawdę długiej przerwie, z jakiś chyba 2 tygodnie temu ostatnio tutaj grałem. No więc, no, to jest moja działka, oczywiście nic się na niej nie zmieniło. Może tam tylko jest troszkę mniej krów albo więcej. I zobaczcie, no i to jest bardzo fajne miejsce. Patrzcie, jakie to jest genialne. Tylko to trochę za małe, ale genialne przecież. No i ma wszystko. No zobaczcie, jaka fajna działka. Ja już to miejsce lubię. Mega to miejsce lubię. Ale mury są troszkę, no, kijowo zrobione. Ale myślę, że nad tym popracuję. Dom jest genialnie zrobiony. Naprawdę w środku jest fajnie. No i ten, no, <clears throat> drzewa widzę, że pochwycony chyba parę ode mnie. I nawet fajna, fajna ten, no, farma. Tylko że taka troszkę kijowa i taka troszkę nubska. Ale myślę, że spokojnie on też sobie pewnie to zmieni trochę wcześniej czy później. Jest większa od mojej, ale mniejsza, więc myślę, że moja jest i tak mimo wszystkiego większa. Zobaczcie, moje prawie jest do niego. No więc tak ogólnie to wszystko w sumie, co się zmieniło. Tak najważniejszego. Naprawdę mi jest szkoda z niektórymi rzeczami. Szkoda mi jak nic. Na przykład ta willa była taka fajna. <clears throat> Sorry, że mam takie problemy, ale... Jak mi wypadło?
A i mam dżunglę za oknem, co mi się dosyć nie podoba. Zresztą wy na to sami zobaczcie. Mi to jakoś tak trochę nie pasi. Tak samo to tutaj, ale będę musiał się przyzwyczaić, no trudno. Tutaj wszystko jest, będzie zoo, tu będą żółwie. Tu jest owca. No żółwi nie ma i nadal pracuję nad ich wybiegiem. Będą potem, bo zoo jest jakby, będzie jeszcze modyfikowane i jest git. Ja nie mogę. Co wywalić? Co wywalić? Co wywalić? Patyki nie. Otworzę kilofem. Ja kilofem. Okej, piwnicę będę sobie musiał zmodyfikować. Jak widzicie, są 4 krowy i 2. No więc fajnie. I będzie sobie tutaj trzeba zmienić, tak sądzę, na jakąś drewnianą, bo jest taka troszkę brzydka. No i myślę, że to potem sobie pewnie będę robił. Tak ogólnie to piwnicę będę musiał troszkę udoskonalić. Tak średnio i górę też, bo jest trochę biedna. A i w ogóle w środek będę musiał trochę udoskonalić. No na zewnątrz jest wszystko tutaj git, ogród jest ładny, ale przydałoby się to trochę polepszyć. Tu jeszcze nie wyrosła trawa, dziwi mnie to. W sumie wiecie co? Mi się tak troszkę mniej podoba. Czemu ja tak... Co ja mam wywalić w sumie? Zaraz. A no tak, ej chwila, dobra, najpierw ja przepalę może. O. Kośnik praca? Ta, praca. 109. Okej. Gdzie jest moja tabliczka? Dobra, nie wiem, ja za dawno nie grałem w Minecrafta. To jest pewne. U góry czy tu? Tu. Zo.
Tędy też sobie tutaj trzeba wybieg dla owcy powiększyć, bo jest trochę za mały. I to jest tak w ogóle w trakcie roboty. A propos tego będzie też sobie trzeba tej ścieżki zrobić. Na razie jakby zoo jest w sumie nieczynne. Jakby, znaczy nie jest nieczynne, tylko jest jakby w budowie. No i już wiem, co dzisiaj będę robił, więc tepnę się. Drewutnia. Nie drewutnia, tartak. Jak nie? A las! Nie wiem, nie pamiętam już po prostu. No bo znudziło mi się i zacząłem sobie Fortnite'a grać. Ole koks. Okej, zbroja dobra. Jest dobra. Nie jest słaba, nie jest okej, jest dobra. Ani ultra okej, jest po prostu, jest dobra. A wiecie, dobra zbroja to priorytet, no. To są według mnie najważniejsze rzeczy. A szczególnie miecz. No mnie miecz jest najważniejszy, no zobaczcie, siekiera się na przykład szybko wyczerpuje. Oczywiście to też są ważne rzeczy. Może ewentualnie oprócz motyki, ale nie chcę nikogo obrażać, więc to też nawet jest w miarę ważna rzecz. Tak, motyka diamentowa jest ważną rzecz, albo nederytowa. Mit nawet potwierdzony, bo się przydaje. W sumie będziesz musiał ciągle latać po motykę, wiecie? Okej, chcę jeszcze. Zabiorę ten cały stack. Okej. Nick, działka. Działka. Zapomniałem. Ale no dobrze, trzeba sobie na pewno zoo. Okej, już tak może być. Okej, to sobie będę trzeba sobie teraz zrobić jakby. Oj, robota odcinkowa. Za chwilę to wszystko sobie zrobię lepiej. W sumie po co ja to tak kopię?
Okej, zoo już nie będzie takie trawiaste, co jest troszkę minusem, ale zobaczcie, jakie jest nadal ładne. Ale za chwilę już takie nie będzie trawiaste, jak tutaj będą wybiegi, ale zobaczcie, jak już to ładnie wygląda. A właśnie, jest taka pewien czas, żeby kogoś zapromować. Harry Games. No więc specjalnie czekałem do tego momentu, żeby go zapromować. Żeby zobaczyć, czy ogląda mnie. Harry Games to no fajny kanał, który się rozwija. I jak to każdy kanał, no to no, znaczy każdy kanał, który się u mnie pojawia, jest warty. I myślę, że powinniście chociaż do niego spojrzeć, co tam ma. Czyli odwiedzić. Miło by mu było i wam też. Pewnie. Nie wiem. Fajnie było, gdybyście odwiedzili jego po prostu kanał. No jest w sumie czas, żeby o tym powiedzieć. I specjalnie to powiedziałem do końca, żeby zobaczyć, jak mnie oglądajecie. Specjalnie to na końcu powiedziałem. Okej, jak moje zoo wygląda? No ten no. Zoo jest już bardziej profesjonalne, jest ścieżka. Oczywiście owce będzie sobie tutaj trzeba powiększyć, żółwie będzie sobie trzeba dać, no jest w robocie, ale jest już wczesne. Będzie tutaj owce będą i będą żółwie. Takie moje zoo. A reszta to może będzie kiedyś w piwnicy. Nie wiem, czy wiecie, ale nie wiem, czy sobie przypadkiem tego tak nie zrobić, że tutaj będzie kiedyś, że tutaj będzie jakby tak, tu będzie część dla tych owiec i tutaj zwykłych jakby zwierząt, a u mnie w domu będzie piwnica dla reszty. Ja tutaj będę po prostu tutaj będę trzymał inne jakieś gatunki, jakieś na przykład świnki, krówki, inne takie. W piwnicy myślę. No więc dlatego, bo po prostu jakby myślę, że żółwie jakby powinny być tutaj tak na dworze, żeby była woda, a tutaj owce niech będą w takim zoo.
Chociaż jeszcze nie wiem, jak to tak do końca będzie kiedyś. Na pewno wiem jedno, w piwnicy będą inne jak przykład zwierzęta. Ja wiem, jak to zrobić. W piwnicy są zwierzęta do mięsa, do zabijania, a tutaj są po prostu do patrzenia. Na przykład żółwie, no to są do patrzenia. Nie do zabijania, ale do patrzenia. Żółwie będą po prostu, żeby sobie popodziwiać. I po to ładnie mają być żółwie. Tutaj jest taka fajna pustynna część. Tutaj takie zakończenie. To jest ogólnie to. To jest mój warsztacik. To troszkę dziwnie to jest zrobione, wiem, ale fajnie wygląda. Zresztą sobie tutaj zobaczcie. Jak to tak w sumie ciekawie wygląda, nie? Tutaj taki płotek i taka część. Tak, gdzie jest tutaj końcówka. No fajnie. Tak ogólnie, no to tak to wygląda mój dom. To potem też sobie usunę. Kowadła też sobie potem wstawię i no, pora się myślę, że pożegnać, więc dziękuję wszystkim za oglądanie. Teraz filmiki będą już krótsze, myślę. A raz dłuższe, raz krótsze. Tym razem raz tych krótszych. No i co mogę powiedzieć innego niż dziękuję za oglądanie i za subowanie mojego kanału. No i do widzenia. A wiecie co? W sumie to trochę może czas na wyjaśnienia, więc filmy będą różnie dziennie. Raz mogą być 3, raz 2, ale najmniej no to będzie jeden, więc się nie obraźcie, jak będzie jeden. Drugie, dziękuję wszystkim za subskrybowanie. No więc, jeśli byście się mnie pytali w sprawie tych gier, bo widzę, że wszyscy chcą ze mną grać. Nie wiem, czy mam dużo czasu, bo muszę ogarniać YouTube'a, więc sorry, nie wiem, czy wszystkimi w ogóle kiedyś zagram, ale myślę, że czasami będę miał czas i może na jakiś odcineczek z wami zrobię. Chętnie bym z wami na przykład pograł w Fortnite lub w Bed Warsach, ale to najbardziej no to w Fortnite, wiecie? Tak ogólnie no to byśmy, po prostu musicie napisać w komentarzach, czy w co chcecie ze mną zagrać. Ja bym chętnie z wami w Fortnite albo w Bed Warsy. Możemy nawet na tym serwerze. A właśnie, a to jest, wiecie co się stało z serwerem Vertexa? A on miał tę ikonkę inną. Pikseli, tak jakby rozbity telewizor. No plik mu się usunął. Pisał w komentarzu, mu się plik jakiś usunął, po prostu zawirusował. Co jest przykre. No i się zepsuł i teraz jest w naprawie. To jest smutne, bo serwer się zniszczył. Kiedyś, posłuchajcie, miałem serwer kuzyna. Kuzyn zrobił tego 2 sezony mój. Nie działa, nie chcę już po prostu. W sumie myślę, że zawsze prawie się na marzeniach kończy serwerem.
O, jeszcze na serwer Angulara. Więc dziękuję wszystkim za oglądanie, za subowanie kanału i życzę miłego dnia. Pa!